Cześć moi drodzy, witam was w dwudziestym szóstym odcinku serii o Weronie. A kogo my tutaj mamy? Hmm, a co to za przystojniak? Już wam tłumaczę. W ogóle to nie wiem, co tam mi się za wyspa w tle stworzyła, jakieś bajoro Shreka, nieważne, pomijmy to. Oto Parys. Pewnie wiele z was kojarzy, kto czytał Romeo i Julię, ten pewnie kojarzy tę postać. Nie do końca jest to postać dobra, jest to raczej postać trochę negatywna, można rzec. Zostałam fajnie zainspirowana przez pewną osóbkę, teraz nie pamiętam, pod którym odcinkiem miałam ten komentarz, ale ktoś kiedyś napisał, że stworzył w swojej Weronie postać Parysa. I tak pomyślałam sobie ostatnio, że w sumie to jest spoko pomysł. Nawet musiałam sobie trochę odświeżyć lekturę, żeby sobie przypomnieć, kim ten Parys w ogóle był i co on tam ciekawego zrobił. I pomyślałam, kurde, będzie z tego niezły wątek dla fabuły, więc witam, oto Parys, stworzyłam go sama. Bazowałam trochę na postaciach, które odgrywały Parysa w adaptacjach Romeo i Julii filmowych, no i tak oto powstał Parys, brunet o szarych oczach. No i sytuacja wygląda tak, że Romeo mieszka sam. I nagle przychodzi sobie taki Parys. No i czego on tu w sumie szuka? Chciałby się gdzieś zakwaterować, był długo za granicą, no i przyjechał sobie do tej Werony, z której pochodzi, no i po prostu szuka tutaj ciekawych wrażeń, a także jakiegoś miejsca, w którym mógłby zamieszkać. Dobra, weź się tu cofnij, żeby niby było, że ty stamtąd idziesz, że niby ty przychodzisz tak przypadkiem tędy, nagle widzisz, że Romeo tam stoi, no i w sumie stoi sobie sam, więc ma taki duży dom, więc w sumie może mógłbyś tam zamieszkać. W sumie to nie tak, że w ogóle przygotowałam już pokój yy, u góry, no jakby pomijmy to, po prostu chciałam sobie oszczędzić budowania na odcinku. No i Parys sobie tak idzie, patrzy, rozgląda się, no weź się rozejrzyj, no, obejrzyj się, kurde no! Dobra, niech podejdzie trochę bliżej, to będzie mi trochę ułatwiało sytuację. Okej, no i tak się, o, patrzy, zauważył Romeo. No i Parys tak patrzy, hmm, co to za mężczyzna, może będę mógł u niego zamieszkać, sowicie mu zapłacę, jestem przecież bogatym kupcem. No i tak patrzy na niego i myśli, no, no zagadam se do niego, a czemu nie? Przedstaw się, powiedz, kim jesteś. Dzień dobry, miły paniczu, nazywam się Parys i jestem kupcem z Werony. Z Werony? Przecież ja tutaj znam wszystkich. Słuchaj, panie, ja długo byłem w podróży, byłem tam za granicą, tu i tam i ówdzie, sprzedawałem różne rzeczy. Po prostu stwierdziłem, że to jest najwyższy czas, żeby wrócić do rodzinnego miasta. A więc co cię tu sprowadza, Parysie? Postanowiłem się usamodzielnić i zamieszkać bez rodziców. Jako że zarobiłem dużo pieniędzy jako kupiec, szukam pewnego lokum. No i poszedł se. Aha. Jezus Maria! Dobra, idź za nim. <laughs> Powiedzmy, że tego nie było. Aj, że nie było mnie masz zamieszkać. Nic z tego. Zaczekaj, panie, to jeszcze nie koniec tej rozmowy. Naprawdę sowicie zapłacę. Nie jestem biedny. Ile będziesz w stanie zapłacić? Dogadamy się. A tak w ogóle, paniczu, jak ci na imię? Romeo Monteki. A więc, Parysie, witaj na pokładzie.
No i dobra, chłopy se pogadały i oficjalnie Parys jest teraz mieszkańcem tego domu, więc w sumie mógłbyś znaleźć jakąś pracę, żebyś zarabiał na ten dom. Tak w ogóle to dostaliśmy jeszcze pieniądze ze spadku po Izabeli, właśnie przyszły mi pieniądze w trakcie nagrywania mojej cute scenki, to znaczy ich rozmowy, więc, więc pewnie dźwięk pieniędzy wyciszyłam, także mogliście tego nie słyszeć, ale dostał tam chyba w sumie z tysiąc coś ten Romeo, jakoś tak. I właśnie z tej okazji Romeo będzie musiał udać się dzisiaj na cmentarz. Biznes. No w sumie to ty tak jesteś kupcem, to tak w biznesie? Mm-hmm, może być. Jak jesteś w tym biznesie, to idź do swojego pokoju i rozwiń sobie charyzmę przy swoim nowym lustrze. To jest właśnie pokój Parysa. To będzie jego nowe mieszkanko. W ogóle dajcie znać, jak wam się podoba nowe umeblowanie tego domu, bo musiałam wprowadzić kilka zmian i wydaje mi się, że w sumie ładnie to dość wygląda. Dobra, idziemy na parcelę publiczną, a tak właściwie idziemy na cmentarz, ponieważ Romeo chciałby się pomodlić za swoją babcię. Dobrze by było. Niestety nie był świadkiem jej śmierci, a z tego też powodu chciałby złożyć jej hołd i pomodlić się za nią przy jej grobie, co byłoby fajnym kultem dla jej osoby, bo jednak Izabela była dla niego tak naprawdę matką. No i dobra, jest i cmentarz, poszukajmy teraz nagrobka. Możesz tutaj na przykład sobie poopłakiwać babcię, złożyć jej hołd, bo jednak babuszka to była babuszka. No i fajnie w sumie. A tak w sumie a propos modlitwy, to Jezus, powiem wam, że zainstalowałam taki piękny kościół do Werony, zrobiłam z niego parcelę publiczną. Normalnie chyba wam pokażę aż dzisiaj ten kościół, bo jest przepiękny i chciałabym się nim pochwalić wam. No i tak w sumie to nie mamy tutaj więcej do roboty. Chciałam po prostu, żeby Romeo pokazał, że tęskni za swoją babcią, że ją opłakuje i żeby po prostu ją odwiedził na tym nagrobku, jako że nie było go przy jej śmierci. Także myślę, że możemy nawet już wrócić do domu, a nawet może odwiedzimy jeszcze ten kościół. Dobra, jeszcze słuchajcie, jako że jest tutaj Julka i Konstanty, to może w ogóle się y, tutaj przywitamy. To znaczy nie będziemy się witać, będziemy w sumie się kłócić tak naprawdę. O, no dobra, no i co? Przywitasz się czy nie przywitasz? Tak teraz na jakiś czas trzeba się pokłócić jednak. No i coś tam się kłócą dalej o to, że on ją w sumie zdradził, no i coś tam, nic ciekawego, raczej sama fabuła. I też w ogóle Konstanty, z nim się powinieneś pokłócić, bo on w ogóle ci jeszcze nie wytknął tego, że, mm, że ty zdradziłeś jego wnuczkę. Weź go przywitaj, pewnie nie będzie zadowolony z tego, że się z nim witasz, ale przywitaj się. Ło, nawet uścisk dłoni mają. What? Ej, dobra, nie idziemy do katedry, bo Romeo musi iść do pracy. Romeo, Romeo, do domu, do domu, do domu, ej. Boże, ile tu jest ludzi, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, póki Romeo jest w pracy, to ja wam wyjaśnię, co ja będę robiła z Parysem. To znaczy, nie zdradzę wam wszystkiego na pewno, ale chociaż cząstkę tych rzeczy, które chcę, to wam zdradzę. Więc słuchajcie, Parys w tym odcinku pozna Julkę. No i ogólnie to jest tak, że on tam od zawsze się w niej podkochiwał i w ogóle.
Ale on ją pozna w sumie przypadkiem, może na parceli publicznej albo coś w tym stylu. No i on się tak strasznie zakocha, no i w ogóle Romeo powie, że, że to jest w sumie żona jego brata, no i że on z nią kiedyś był, ale Parysa to w ogóle nie będzie interesowało, że, że to jest właśnie mężatka. Się bardzo w niej zakocha i nawet będzie prosił być może Konstantego o to, żeby dał jej rękę, no ale w sumie jak ma dać rękę, skoro ona jest zajęta? Nie wiem, Parys będzie strasznie kręcił, będzie strasznie chciał zdobyć Julkę, będzie traktował ją jak swoją własność i będzie miał w ogóle okazję ku temu, żeby zdobyć Julkę. Ale dowiecie się w następnych odcinkach. Mam taki wątek przygotowany na Monteków i Kapuletów, słuchajcie, że takich dram to w tym mieście jeszcze nie było i naprawdę gwarantuję wam, że się będziecie dobrze bawić. Szczególnie od przyszłej tury. Będzie po prostu, będą takie dymy, że się nie pozbieracie. Więc po prostu Parys będzie tutaj mieszał, mieszał i jeszcze raz mieszał. Dobra, gdzie ty jesteś? Do pracy, do pracy, do pracy, do pracy, do pracy. Kurde, gdzie to jest? Nie mogę tego znaleźć teraz. O, jest. Dobra, do roboty. Wypad, wypad do kuchni. No a co zrobimy z Parysem? No oj, w ogóle on się dużo już nauczył. W sumie to on powinien dzisiaj pracować, ale nie pracuje, więc yy, pójdzie do pracy w sumie jutro. Tak, Romeo jest spóźniony, wiem przecież, to było przypadkiem, bo mam nowego moda i się nie mogę przestawić wciąż, że ci simowie to w sumie wracają dopiero po czasie do domu, <laughs> więc się muszę przestawić. Dobra, on se ogólnie tam coś yy, zje, no i potem to pójdziemy na parcelę publiczną i tam on pozna Julkę. Mam nadzieję, że ją spotka. A spotka ją w katedrze, bo obiecałam wam, że pokażę wam kościół, dlatego też chciałabym wam właśnie pokazać ten kościół, bo jest przepiękny, a raczej to jest taka w sumie trochę bardziej katedra. Idziemy do katedry i wam pokażę. Pewnie się będzie strasznie lagować ta katedra, bo to jest ogromna parcela i ma strasznie dużo detali. Uwaga, tak to wygląda od góry. Jest to dość majestatyczny budynek. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda na zewnątrz. No patrzcie, przecież to jest cudowne. To tak pasuje do tego klimatu mojej serii, że ja się po prostu popłaczę. No i dobra, w środku to wygląda mniej więcej w ten sposób. No i tu Parys, powiedzmy, że sobie przychodzi na, na mszę, żeby się pomodlić. Zapalimy nawet tutaj y, świeczuszki. Patrzcie, o, widzę, że Bianka też na, y, na mszę przyszła. Ej, a w sumie z tym co można zrobić? <gasps> Ej, tutaj można wygłosić kazanie! Ej, ja to muszę zobaczyć! Czyż to będzie jakiś hit? Nie no, nie wytrzymam. Dawaj, pokaż, jak to robisz. A, to wygląda w sumie jak rozmowa przed lustrem. I on za to pieniądze dostał. <laughs> Ja nie wiedziałam w ogóle, że tu się takie rzeczy da robić. Jezu, ja to tak zainstalowałam na przypale. Nawet nie wchodziłam na tą parcelę, tylko tak raz weszłam, żeby zobaczyć, jak ten kościół wygląda. Ta jedna babcia, która przychodzi do kościoła <laughs> o szóstej rano. Ej, patrzcie, coraz więcej wiernych się zbiera. Niesamowite. Na razie widzę, że w ogóle Julki nie ma, ale może przejdziemy się tu naprzód. Może w końcu przyjdzie. Chciałabym. Ale czy Julka będzie, to zobaczymy. No i na razie w sumie powiedzmy, że fabuła wygląda w ten sposób, że Parys sobie chodzi po mieście i sobie zwiedza tutaj okolice. Patrzy, co, co to w sumie jest ciekawego, ile on to pamięta z lat młodzieńczych, co tu się w ogóle działo, no bo on przecież jest z pochodzenia Werończykiem.
On stąd pochodzi i po prostu wraca w swoje rodzinne strony. Kurde, no where Julia jest? Where Julia? Przecież w środku jej nie ma. Ej, dlaczego się Bianka popłakała? Okej, nie chcę wiedzieć chyba. Pewnie się z Grażyną pokłóciła, a w ogóle Grażyna teraz się kłóci z Albinem. No super, super. Ej, a stąd czemu się kłóci? Wytyfy, o co chodzi? Dobra, zróbmy tak, że ty w ogóle się wybierzesz na cmentarz i tam jeszcze pójdziesz się przejść, jako także zwiedzasz sobie. I może tam będzie Julka. Jezu, już myślałam, że to Julka, a to Tytania. O, patrzcie, jest Merkucjo. Może być. Możesz się z nim zapoznać. Żaden problem. W sumie to będzie nawet pasowało do fabuły, to, że ty się z nim poznasz. <laughs> Bo to będzie twój wróg numer jeden. Dobra, wiem, że ci, wiem, że jesteś śmierdzący, poczekaj. Nie, to nie będzie zbyt dobre pierwsze wrażenie, ale pomijmy to, że ty w ogóle śmierdzisz. W ogóle aż się dziwię, że nie powiedziałam ci ani razu w odcinku, że on jest bardzo przystojny, w sensie Parys. Dobra, wracaj na chatę, Julka najwyraźniej nie była ci dzisiaj pisana, więc poznasz ją jutro najwyżej. Jezu, on tam aż sześć godzin siedział? O matko bosko, w ogóle co tu Konstanty robi? Halo, dzień dobry, co tak na ten śmietnik patrzysz? Chcesz przewrócić? Wiem, że cię korci, przewróć, przewróć, wiem, że cię korci, dawaj. O, o, nie przewrócił. W ogóle tak skupiając się bardziej na Romeo, to miałam też plan, żeby Romeo w ogóle miał jakieś nieślubne dziecko z jakąś tam przypadkową laską. I nie, nie będzie to Miranda. Nigdy w życiu. Jakby oni mieli dzieci, to w ogóle dziecko byłoby pewnie okropne, brzydkie i w ogóle wszystko co najgorsze. Więc chciałam z jakąś przypadkową laską. Nie wiem jeszcze z kim, ale kogoś sobie upatrzę. <laughs> Weź się tutaj wykąp, proszę bardzo, a potem pójdziemy na parcelę publiczną. Jezu, już chciałam tu zaiksować. Boże święty, nie mogę się przyzwyczaić, żeby tego nie iksować. Ej, chociaż w sumie ty masz jutro wolne. To może, korzystając z okazji, że ty masz jutro wolne, a ty idziesz do pracy, to zajmiemy się tobą. Tobie w ogóle zaznaczę łuchu, może ci się akurat poszczęści jutro i może spotkasz jakąś panią, która będzie ładna i z nią tam będziesz mógł dziecko i w ogóle. I ona się sobie tu wprowadzi, także niby wiesz, ty chcesz tam z nią na całe życie, ona to będzie myślała, potem ty ją znieważysz tym, że weźmiesz ją do łóżka, a potem będziecie mieć dziecko. <laughs> Hihi, fajnie zaplanowałam, nie? Dobra, to w sumie plany na twój dzień, Romeo, to żebyś się nauczył gotowania. Taki mam plan tylko, żebyś dostał może awans. W sumie to w tym odcinku już raczej nie dostaniesz, ale dostaniesz może w następnym. A i tak wracając jeszcze do chłopaków, to na razie ich relacje będą dobre, ale z tego względu, że nie wiem, czy już o tym mówiłam w tym odcinku, raczej nie mówiłam, ale że Romeo zauważy, że on w ogóle chce podbijać do Julki, mimo że Julka w sumie jest z Merkucjem i była też jego byłą, to będzie miał bardzo zły stosunek do niego i będą się zaczynali właśnie nie lubić. Takim zarzewiem konfliktu będzie właśnie Julka, ona będzie powodem, dla którego to wszystko się stanie i to będzie, myślę, dość ciekawe. Urozmaicenie tego. Dobra, ten se już wrócił, więc niech on się ogarnie, bo jest naprawdę w złym stanie. O, Romeo się akurat nauczył i teraz chłopaki sobie pogadają przy stole. Ty wyciągniesz resztki. No, Co, jaki masz problem? Halo, jaki masz problem? Ej. Nie, wracaj tu. No i teraz się tam Romeo go pyta, jak mu się w ogóle podoba w Weronie, jak się czuje z tym, że wrócił po tak długim czasie. Parys mówi, że w ogóle bardzo ładnie, że bardzo zaludnione miasto, że wszędzie pełno ludzi, pełno mieszczan, pełno takich trochę bogatszych, że w ogóle bardzo mu się katedra spodobała, piękny cmentarz i w ogóle, że Werona jest bardzo piękna i ma nadzieję, że odnajdzie tu szczęście. No i jak już se pogadacie, to możecie w sumie iść spać, bo ten to w ogóle już ledwo żyje. No i dobra, gasimy sobie światła i widzimy się rano. Dobra, ty możesz wstać, ogarnąć się. Nie no, zmień tą pogodę, obejrzyj jakiś film. Dobra, ty do pracy, ty idziesz oglądać. W ogóle, Jezu, czemu ty masz taką piżamę? No nie gadasz, że to jest piżama. No nie, no nie przeżyję <laughs> tego. Dobra, kupmy ci w ogóle taki szlafrok. W sumie ty masz go w wyposażeniu. A, bo Parys ma taki. To ty se kup taki, żeby nie być taki sam jak on. Okej, no dobra, teraz wyglądasz normalnie. No teraz to wyglądasz jak człowiek. Ja w ogóle zapomniałam o tym komputerze. Weź go otwórz. Zapomniałam w ogóle, że on istnieje. <laughs> To idziemy na parcelę publiczną i szukamy ci jakiejś panienki na jedną noc. Hihi. Idźmy w sumie do... na ten cmentarz znowu. W ogóle lubię chodzić na cmentarz. Cmentarz to jest piękne miejsce. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. No i dobra, idź sobie na grób. Właśnie ostatnio się nie, nie modliłeś za dziadka, więc za dziadka też się pomódl, bo jakby wypadałoby się pomodlić w sumie. Zobaczmy, kto ciekawy się tu kręci. Ta pani mi się nie podobała, pamiętam. O, ta Julka to nas prześladuje. A jak szłam z Parysem, to nie mogłam jej spotkać, a jak jest Romeo, to ona zawsze jest. Czy ona sama do niego idzie? Ja chcę to zobaczyć. Jakby to tak trochę wygląda, jakby ona dalej... Ej, co? Ej, co ona w ogóle? Ja się chcę z nią pokłócić, a ona w ogóle mnie wita, o co chodzi? No dobra, okej, może tak miało być, no nie wiem, naprawcie te relacje. W sumie to wy macie dobre relacje. No dobra, ale trzeba wam trochę pogorszyć, bo dalej ona ma do ciebie w ogóle uraz, więc tutaj trzeba to podtrzymać. No, to nie możecie od razu tak się, kurde, przyjaźnić, bo to będzie strasznie sztuczne. Eee, no nie ma nikogo, kto by mnie interesował. I jeszcze jest jedno wyjście. Jest wyjście takie, żeby pokojówkę może zatrudnić. <laughs> Ale to już jest takie wyjście, wiecie, takie, taka ostatnia opcja. No ale kurde, właśnie mam taki problem w tej Weronie, że ja tutaj nie widzę kobiet, które mi się podobają genetycznie. Dobra, w takim razie idź do domu i może faktycznie ta pokojówka wejdzie. I tyle. No, co mam innego zrobić? Dobra, czekamy aż on wróci i zatrudniamy pokojówkę. O której w ogóle Parys skończy pracę? O piętnastej. Spoko, bardzo spoko. Może wróci z awansem. Mam nadzieję w ogóle tylko, że zamiast y, Stevena to przy... O nie, o nie. O! Dostał awans! Wow, ale super! No a Romeo w sumie już przyszedł, okej, bardzo dobrze. Idź siku, wyczyść jeszcze kibelek. W sumie to się jeszcze wykąp, a potem zadzwonisz po pokojówkę. W sumie mógłby też zrobić to Parys, ale on jest głodny, więc nie będziemy go męczyć. W sumie to być może będzie ta ruda, która sprząta u którejś z moich rodzin, nie pamiętam której, ale u którejś sprząta. No i będzie Steven jak nic, patrzcie.
<gasps> Ej, takiej pani to jeszcze nie widziałam. Oczywiście, że cię chcę zatrudnić. Arianna Jalowic. A to chyba ja kiedyś ją miałam w Weronie. Coś mi to kurde mówi. Weź nie oglądaj tej prognozy, kurde. Zmień sobie na jakiś Yummy Channel. Przecież lubisz gotować. O, się jeszcze przy okazji czegoś nauczysz. To jest dopiero łączenie przyjemnego z pożytecznym. Dobra, a ty mógłbyś iść na parcelę publiczną. W ogóle, kurde, tak dużo dzisiaj chodzę na te parcele, ale to po prostu mi jest bardzo dzisiaj potrzebne do fabuły. Ej, czy teraz... Nie, już myślałam, że do pracy powinien iść. Ale po prostu bardzo mi to pasuje do dzisiejszej fabuły, że, żeby iść na tę parcelę, bo dlatego, że po prostu tutaj się dużo rzeczy musi dzisiaj wydarzyć. O, przyszła pani pokojówka, zobaczmy jej twarz. Jezu, jaka ona jest śliczna! O Boże, tutaj muszą być dzieci. Ja sobie nie wybaczę, jeżeli nie będzie. Boże, ej, aż nie chce mi się jej krzywdzić. Bo Romeo to pewnie ją skrzywdzi. Jezu, jaka piękna! Dobra, walić tą parcelę. Na razie zajmiemy się Romeo, to jest ważniejszy aspekt. Parys się zajmie sobą. Parys będzie sobie ćwiczył przemowy, a Romeo zajmie się tą kobietą. Tylko niech ona najpierw w sumie nawet nie ma bardzo co sprzątać chyba. A weź tam se z nią pogadaj na przykład. Daj jej tipa sto. I taki ma strój ładny. O, no i ten to w ogóle gadka, szmatka, zarywa i w ogóle. Really? You really give me the tip? No dobra, we tam, kurde. O, hangout, to będzie dobra interakcja. Będziecie sobie gadać na podłodze, no w ogóle tu nie będzie sprzątać, bo w sumie to po co, nie ma tu co sprzątać, wszystko jest posprzątane. O, Parysowi się w ogóle znudziło chyba gadanie do samego do siebie do lustra, więc stwierdził, że pogra na kompie. No i w sumie graj sobie. Nie, ty nie musisz wcale wychodzić, Kto, nikt ci nie każe wychodzić. Zostań, baby. <laughs> Okej, są przyjaciółmi. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. I bardzo dobrze się składa, że w ogóle on ma jeszcze jutro wolne. O nie, o nie, ona nie jest łatwa. Dobra, weźmy, zróbmy to inaczej. No nie, ona już poszła w ogóle, dlaczego? Dobra, słuchaj stara, jutro dokończymy to. To jeszcze nie koniec, o, macie nawet trochę chemii. Yy, Okej, zrób jakąś kolację, na przykład yy, w sumie sałatkę zrób. A Parys to w ogóle poszedł spać. Ej, weź, że się ogarnij, przecież ty jeszcze musisz zjeść. Yy, przyznam wam się szczerze, że bardzo mi się fajnie w tej rodzinie dzisiaj gra. Nie sądziłam, że nowa postać w osobie Parysa będzie aż tak w stanie mi urozmaicić rozgrywkę. Będę się musiała pokusić o częstsze takie urozmaicania. Jak będzie kiedyś brakowało fabuły, to najwyżej się dołoży jeszcze kogoś. No i oglądają sobie, bawią się, super, fantastycznie. No i jeden poszedł spać. To idź sobie w sumie zjeść. No i czekamy, aż pójdziesz w sumie do pracy. Tylko odłóż te resztki jeszcze, proszę cię. Sprzątaj po sobie. Wypadł do roboty, a Romeo robi dzisiaj drugą akcję z pokojówką, tylko czekamy, aż pani Arianna przyjdzie. No ale mi chamsko pies tutaj dziurę, kurde, wykopał pod samymi schodami. Miałeś cały trawnik! Dobra, weź zapłać rachunki jeszcze. Ciekawe, jak duże będą. Myślę, że coś między sześćset a siedemset mogą być. Łe, tysiąc dwieście! Ej, myślałam, że tu będą mniejsze rachunki. Ej, zapłać jej tipa, bo w sumie jesteś bardzo bogaty, więc możesz jej dać tego tipa. A potem dasz jej jeszcze tipa dziesięć, żeby nie myślała, że taki jakiś biedny jesteś czy coś. Ty nie uciekaj, nie uciekaj, moja droga.
To jeszcze nie koniec. Dobra, dawaj, gadaj, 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 gadaj. Dobra. No i okej, oni sobie tutaj gadają. Jego dziewczyna go rzuciła, ale się nie przyznaje, że ją zdradził, bo to jest taki tylko mały szczegół. No i on w ogóle, ona się w ogóle zauroczyła nim. Właśnie, a propos zauroczenia, to musimy to zrobić. Arianna, crush, set flag, żeby ona w ogóle się w tobie zakochała. I czy teraz, jak ona ma na tobie crusha, to ty byś mógł z nią poflirtować na przykład? Ej, no poczekaj, no nie idź sprzątać, przecież to nie po to tu przyszłaś. Nie no, weź, kurde, weź się tą robotą nie zajmuj, ja ci chcę podarować moją miłość. Proszę cię, Ariana, Ariana, gdzie ty idziesz? Ariana, Ariana, nie zostawiaj mnie. <laughs> Przepraszam. Przepraszam, że tak powiedziałam. Dobra, nie. Okej. Yy, jakby ja się nie chcę tutaj w ogóle w tańcu pitolić, ja nie mam czasu, ja chcę, żeby to było w ogóle yy, miłość tutaj między nimi. Proszę bardzo, proszę bardzo. No i teraz ma być miłość. O, tak po prostu w Weronie jesteśmy. Tu się śpiewa serenady, tak się podrywa kobiety. Widzisz, i zaśpiewałeś jej i od razu na ciebie poleciała. Widzisz, trzeba było tak od razu. Dawaj cały koncert, w ogóle zaśpiewaj, człowieku, całą operę. No! Aha, jednak się nie... No i kur... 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 Aha, ok, w ten sposób. Dobra, nie, no ja mam dość po prostu, ja mam dość, ja rezygnuję z tego challenge'u. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Przecież ona nic innego od ciebie nie chce, tylko żebyś jej serenadę śpiewał. Ciekawe w ogóle, jak wygląda odrzucenie serenady. Nigdy nie widziałam, żeby jakiś sim to odrzucił. Dobra, yy, nieważne, niech ona na razie pracuje. Ty na razie zajmiesz się sobą i jak ona ci może zaproponuje potem, że chce zostać, to ona zostanie. Ja po prostu bym chciała, żeby w tym odcinku ona zaszła w ciążę, tylko na tym mi zależy. Ej, no ona pojechała! Ona pojechała, rozumiecie? Ona pojechała, po prostu ona se pojechała. Ja to zrobię inaczej. O, ja to zrobię inaczej. Teraz mi, Ariana, już nie uciekniesz. <gasps> Awansior! Ale super. Parys, gratuluję. Chociaż tobie się udaje coś w życiu, bo Romeo dzisiaj chyba jemu to się nic nie uda. I zaproś ją tu. I zrobimy coś bardzo ciekawego w tym momencie. Zrobię tak, że ją przywitam. Ło, ło, tego się nie spodziewałam akurat. Dobra, weź jej zaproponuj, żeby zamieszkała z tobą. Okej, mój plan się nie powiódł. No i jestem wściekła. Jestem po prostu wściekła. Więc przedłużymy ten odcinek troszeczkę. Wiem, że niedługo się kończy trzecia tura, ale przedłużymy go po prostu, bo ja chcę to zrobić. A Parys pójdzie mi tutaj na parcelę publiczną. Parys, dzień dobry. E, tak, community lot, idziemy znowu na cmentarz, bo dlaczego nie? Tam Julka lubi chodzić, więc idziemy na cmentarz. Widzimy teraz przed sobą bardzo ważny moment. Parys poznaje Tybalta, brata swojej przyszłej ukochanej. Dzień dobry, Tybalt, dzień dobry, kim ty jesteś? Dzień... Cześć Tybalt, kim jesteś? A no ja pochodzę z rodu Kapuletów, najbogatszych w tym mieście. A ja słyszałem, że Montekowie są bogatsi. Weź mnie, typie, nie denerwuj w ogóle. Co ty mi tutaj pitolisz za farmazony? No i gadają sobie ogólnie, no i on tam mówi, że ma dwie siostry, on pyta, jakie te siostry? Obie, obie w sumie zajęte, ale jedna jeszcze nie jest mężatką, a niedługo będzie. No i on tak dopytuje o te siostry, tak dopytuje, dopytuje. No i nagle tutaj Się pojawia ta siostra. No i popatrz sobie na nią, popatrz sobie na nią. No i patrzcie, on teraz, a to nie na niego miałeś spojrzeć, tylko na Julkę. On ją teraz zauważył i on się po prostu od razu zakochał. Ale w takim trochę negatywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ on traktuje kobietę jak zdobycz. A że Julka mu się bardzo spodobała, ponieważ on w ogóle bardzo lubi rude kobiety. Nawet mu tak dałam w przyciąganiu, co go przyciąga. Przyciągają go rude baby, więc on po prostu ją zauważył i się momentalnie zakochał. I on tak popatrzył i stwierdził, muszę ją mieć. No i oni się witają ze sobą. No weź ją przywitaj, kurde. O, no i patrz w ogóle, jak ona jest piękna, to jest kobieta twoich marzeń. Tobie się bardzo podoba ona już, chcę sobie z nią porozmawiać. I on potem spróbuje ją poderwać, ale ona odmówi. Ej, ło, duch się tu pojawił. A, tak, bo to jest cmentarz, <laughs> jakby logiczne. No i oni se gadają. No i on zaraz będzie próbował ją w sumie tutaj... Ło, ło, ło! Wytyfy! Co się tutaj stanęło właśnie? Tylko weź mi nie umieraj, proszę. Jeszcze raz? Ej, czemu dwa, czemu dwa razy w ogóle ona wystra... Aha? Aha? Czemu wszyscy po kolei? Ej, nie, wracaj do domu, do domu, do domu, do domu, nie podoba mi się to. Już ci dam zaraz do jedzenia, tylko idź do domu, proszę. Nie, ja się ulatniam stąd. Kto się zakochał w sobie? Kto się zakochał? Halo, ej, ej, kto się zakochał w sobie? Ja się po prostu chcę stąd ulotnić. Te duchy mnie po prostu zniszczyły. Ja się, się nie spodziewałam, że na cmentarzu mogą być duchy. No kto by się spodziewał? No i dobra, powinniśmy teraz kończyć odcinek, ale nie będziemy go kończyć, ponieważ musimy zrobić tu jeszcze jedną bardzo istotną rzecz. Ja bym bardzo chciała, żeby tutaj teraz wam zrobić najlepszych przyjaciół i zrobię to innymi sposobami, ponieważ yy, Inseminator mi nie działa, więc musimy się wspomóc innymi sposobami. Czy wy się już zaprzyjaźniliście? No jeszcze nie, kurde. O, teraz jest gitara. I weź zaproponuję w ogóle, żeby ona z tobą zamieszkała. Zgodziła się oczywiście. Ej, czajcie, jaka ona jest bogata! Ej, dała dziesięć kafli nam do rodziny. I ma pragnienie popularności. Fajnie, podoba mi się. Zapraszam do łóżeczka. Robimy tutaj akcję dnia. Dzień dobry, dzień dobry. No i w sumie oni sobie tak będą żyli. Ona tu będzie sobie mieszkała. Będą mieć to dziecko. No i w sumie tak naprawdę tyle. Parys se potem wróci za dwie godziny do domu, o ile nie umrze. Ja może to podciągnę trochę, bo ja się trochę o niego boję. Świeczki wam tu zapalę, no patera, w ogóle jak się romantycznie zrobiło. No i w sumie teraz się trochę nie spodziewałam, że Romeo będzie akurat w związku z pokojówką. I myślę, że mój plan obecny na nią będzie taki, że ona po prostu będzie siedziała w domu i będzie tu... Gdzie ty leziesz? Gdzie ty leziesz? Będzie taką jakby gospodynią domową, bo jako że była tą sprzątaczką, to mogłaby w sumie właśnie sprzątać dom, mogłaby się zajmować tym dzieckiem. Ona mogłaby na dobrą sprawę iść do jakiejś pracy, ale w sumie to po co, skoro ona jest tylko takim dodatkiem w grze i nie mam dla niej żadnych planów zawodowych. O, Parys wrócił. Ona się chce zaprzyjaźnić z Tybaltem. Ja ci to w ogóle yy, zarezerwuję ci to tutaj zarezerwuję, nie wiem, czemu tak powiedziałam. No i do dwóch razy sztuka ogólnie.
Tak, będzie dzieciątko, super, cieszę się. I w sumie wszystko w tym odcinku zrobiliśmy, co, co, co sobie zamierzyłam, więc się bardzo cieszę. Okej, moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku, w następnej turze przekonamy się, jakie jest prawdziwe oblicze Parysa, co się w ogóle tu wydarzy między nim a Romeo. Tego się dowiecie w przyszłej turze, a gwarantuję, że będzie gorąco. Także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie, życzę wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsikach. Cześć!